Widzisz tu takie kółeczko? Tutaj, tutaj. Wszystko, cała ta przyczyna to ocynk, który dali na tą blachę. Po prostu same pęcherze. Teraz wstawię sobie ten tutaj elemencik, to sobie tutaj wstawię. No i z tej strony muszę wstawić cały ten dół, ponieważ go e, brakuje, a reszta potem pójdzie jeszcze dodatkowo do piaskowania, jak zwykle. No i wstawimy później ten elemencik. I tym samym powoli kończymy drugi etap i wracamy do pierwszego, by go zakończyć. Panie Wojtku, nadkole teraz trafia do piaskarki jeszcze dodatkowo, no i damy na niego dwa rodzaje podkładów. Odpowiedni na spawy i odpowiedni, już wiadomo, by zabezpieczyć ogólnie całą blachę. Ok. Czasem się zapomina, ale to się zdarza. Teraz Wojtek mm, wyczyszczę sobie całe nadkole od środka. No i powoli przygotowujemy się, by wstawić, by wstawić ten, tą część nadkola wewnętrznego.
Mam wyczyszczone mm, tamto nadkole. Wyczyściłem dodatkowo jeszcze tutaj z zewnątrz i to z zewnątrz sobie już wszystko e, dam do podkładu. <clears throat> E, tutaj jest ta linia przeciągnięta e, cyną gdzieś podtąd, podtąd tutaj. E, jeszcze ją sobie teraz wykańczam. Namierzę sobie tą listwę tutaj z dołu progową. Jak to będę miał wszystko wykończone, no to sobie to wyprowadzoną właśnie tą linię drzwi kontra tylny błotnik, tylne tutaj te właśnie łączenie, ta szczelinka tutaj, a nakładka jest tak zrobiona, widzisz, jest półtora milimetra, że tak powiem, szczelinki i to wszystko nad tą nakładką to jest jeszcze cyna, więc tam nic się nie będzie z tym działo. Ok, no i tutaj połączenie, jeśli chodzi o z boku, wszystko nam się tutaj ładnie zgadza. Coś takiego. No i powoli działamy dalej. Hmm. Czyli teraz daję sobie ten podkładzik. Teraz usuwam sobie mm, podkład w miejscach, gdzie będę spawał i nałożę podkład, który jak gdyby mało się wypala podczas spawania. Po wstawieniu znowu zalewamy to nasze arcydzieło.
Ok, Wojtek, po, zakonserwowaliśmy sobie to tą farbą. Teraz sobie tu trochę ogarnę ten burdel i przeczyszczę te progi do samego początku tam. <clears throat> Czyli czyścimy progi i potem przyjdziemy tutaj na podsumowanie całego tego drugiego etapu, który jest zakończony. Ok, ale to później. Mamy przeczyszczony ten próg z dołu. Po prostu jest czyściutki. Dajemy do podkładu. Zobacz tutaj, tu masz mm, w środku, jak to tutaj wygląda wszystko. I mm, tą nakładkę tutaj, co oryginalnie była naklejona, nie trzeba było jej demontować, ładnie wygląda, tylko widzisz, oryginalnie jest taki zielonkawy kolor, a my tu wiadomo mamy podkład. Mm, I zauważ, że widzisz, tu, są, tu nie widać żadnych tych szpilek, tych gwintowanych, które, mm, które tutaj są. O, o to mi tutaj chodzi. Nie ma ich. Ponieważ one zostały jak gdyby schowane w środku. Były nagwintowane, były otworki nagwintowane, wkręcone te śrubki, tutaj po prostu zostały tylko zaspawane. Dlatego widzisz, nic tutaj nie wystaje, jak gdyby ich w ogóle tutaj nie było. Wszystko masz tutaj ładnie, wszystko wykończone. I mm, teraz okleimy, by uratować tą tutaj karimatę, tą matę, okleimy sobie ją ładnie i zrobimy tak samo ten zielony kolor, a potem na sam koniec, tak jak tutaj jest wszędzie, wiesz, jak gdyby oni tak tylko zapylali, to też zapylimy na końcu już taką srebrzanką. Czyli robimy zielony kolorek.
No. Beautiful, panie Wojtku. Potem wiadomo, przyjdą jeszcze konserwacje, będzie to mm, do profili zamkniętych, wszystko zalane i tak dalej, ale e, wykończenie blacharki, żebyś wiedział mniej więcej, jak będziesz miał w tym samochodzie. Okej. Oboje wiemy, że tego nikt nie zauważy, ale wiesz, Wojtek, jak to jest, my wiemy. To jest najważniejsze. Dobra. E, Okej.